Witam serdecznie, moim gościem Rafał Plata, Gold Team Meble Lorek.
Cześć.
Jesteśmy po fantastycznym widowisku, gdzie Tylicz pokonuje Gold Team. Co możesz powiedzieć o tym pojedynku?
Zabrakło sił, na pewno zabrakło sił. E, dwie sytuacje, które zaważyły też na wyniku i to bardzo. Jedna to jest nasza, co nie trafiliśmy na pustaka na dwa zero. To my, mam nadzieję, że, znaczy miałem nadzieję, myślę, że to by mogło zabić mecz. A druga sytuacja to jest ta czerwona kartka. Pierwsza żółta kartka, piłkarz jest obrócony plecami do bramki, położył się i kartkę dostał żółtą, później z nerwów dostał drugą żółtą. No proszę cię, to trochę przesadził moim zdaniem sędzia i to mocno, mocno, mocno.
No, macie prawo rzeczywiście tak to oceniać. No, mi jest ciężko na to odpowiedzieć, bo no, ja siedzę biedny, jak powiedziałem, za tym stolikiem. Yy, patrząc na to spotkanie, yy, też mi się wydaje, że rzeczywiście brakło takiej trochę zimnej krwi w waszej stronie, bo, bo te sytuacje były dzisiaj. Naprawdę graliście bardzo dobry mecz. Nie można powiedzieć, że Tylicz był ewidentnie lepszy, bo tak naprawdę w tej pierwszej połowie mieliście dużo więcej sytuacji niż Tylicz.
W pierwszej, jak i w drugiej też mieliśmy dużo sytuacji, oni też, ale to jest, no kurde, nie oszukujmy się, to jest Tylicz i Gold Team, to są kurwa dwa dobre zespoły, to było pewne, że będzie dobry mecz.
No w drugiej też.
Było dużo sytuacji, dużo się działo na tym boisku, no dzisiaj wychodzą oni cztery dwa, bodajże my w pierwszym meczu cztery dwa, no ale niestety no, oni mają sześć punktów więcej teraz, także ciasno, ciężko.
No już nawet Dom Weselny Sylwia do mnie dzwonił, licząc na to, że jednak wygracie, liczyli na to, że Tylicz będzie troszkę bardziej zdystansowany, a tutaj trzy do przodu. Jak Tylicz zagrał dzisiaj? Czy można się spodziewać od takich drużyn, którą znacie już bardzo dobrze, czegoś dodatkowego? Czy oni zagrali dzisiaj to, co się spodziewaliście, czy, czy coś szczególnego wymyślili w tym spotkaniu?
<laughs> Grają w sumie to, co zawsze, czyli dobrą piłkę, no co, co, co tu można powiedzieć. No każdy tam gra naprawdę fajnie piłkę, potrafi przyjąć, uderzyć, no wszystko zrobić, co, coś z niczego i to też zaważa zawsze, zawsze o, o wyniku. No, teraz zrobili bardzo fajne transfery w porównaniu do Ligi Orlika i, i no widać, wyniki widać.
To zadam ci jedno, ale bardzo ciężkie pytanie i proszę o szybką odpowiedź bez zastanowienia. Kto wygra tą ligę, gdybyś miał tak optować? Tylicz, Dom Weselny czy Gold Team?
Gdyby przed tym meczem byś nas zapytał, to bym powiedział, że my, ale jednak chyba, chyba Tylicz to będzie, aczkolwiek i tak będziemy jeszcze starali się popsuć trochę krwi Sylwii, później z Sączersą jeszcze.
Oj, czeka nas ciekawe widowisko jeszcze w kolejnych pojedynkach. Dziękuję za, za mecz i za wywiad.
Dzięki.